Męczyliśmy się, strasznie się męczyliśmy. <laughs> Nieudolność strzelecka jest po prostu dla nas koszmarem od kilku meczów. I to jest nasz największy problem. Musimy, no nie wiem co musimy, no już nic więcej nie możemy robić. Możemy tylko się skoncentrować i w końcu zacząć trafiać. Nie wiem, może jakiś mecz, który od początku nam się ułoży, będzie to wszystko wpadać i to nam da jakąś pewność siebie do tych strzelania goli i już będzie lepiej.
Chłopaki chyba są ci winni jaką małą kolę albo szklankę soczku, bo przy tej nerwówce parę sytuacji wybroniłeś.
No dzisiaj się udało, ale takie jest moje zadanie. Mam nadzieję, że będzie w dalszym ciągu tak samo albo i lepiej. Do pierwszej połowy była dosyć, była duża nerwówka, ale w drugiej połowie zdołaliśmy już strzelić trzy bramki. W końcu poprawiliśmy skuteczność i oby tak dalej.
Kto był na meczu, widział, że, że gdzieś tam e, po drugiej bramce zeszło powietrze z zawodników z Dąbrówki i no i gdybyśmy wykorzystali to, co mieliśmy w pierwszej połowie tradycyjnie, gdzieś tam po trzydziestu minutach byłoby trzy zero i myślę, że podobna sytuacja miałaby miejsce, tak? Wtedy wynik mógłby gdzieś oscylować siedem osiem. Natomiast gdzieś tam cały czas się męczymy przy jeden zero. Miły ratuje nas fantastyczną interwencją. Całe szczęście. I później na szczęście dzisiaj fajnie tutaj chłopaki z ławki weszli w mecz.
Jesteś bohaterem meczu, wszedłeś, strzeliłeś dwie bramki i, i że tak powiem, ustaliłeś wynik tego meczu.
No tak, ale bramki były po akcjach. Wróciłem po przerwie, dwa treningi opuściłem po, przy, przy, przez chorobę. Fajnie udało się wejść, było dwadzieścia minut, dwa gole. Wygraliśmy, najważniejsze. Nie?
Fakt jest taki, że do momentu twojego wejścia drużyna nie grała zbyt dobrze, była nerwówka. Wszedłeś i było lepiej.
No na początku jak wszedłem też była nerwówka, bo prawie straciliśmy bramkę na jeden jeden i nie wiadomo było, jakby to się skończyło wtedy, ale udało się strzelić jedną, drugą, trzecią i cztery zero, myślę, dobry wynik u siebie. Oby tak dalej.